Jaki to jest? Żagiew luskowata.
Mhm.
Ty, ten to jest przewielki.
Trzy są. Żagiew łuskowata, kurwa. Jak to było?
Żagiew łuskowata. Kolejny jadalny grzyb. Grzybówka hełmiasta. Grzybówka cytrynowa.
Szyszówka świerkowa.
Szyszówka świerkowa, jadalna.
Jakie to drzewa są, kurwa? Świerki, no.
Szyszówka. Szyszówka.
Kurwa, masz trzy. Łaskówka pospolita. To samo wygląda?
Maślanka łagodna, tak się nazywa?
No, <laughs> jadalna.
Czyli z grupy maślaków. Muchomor.
Szyszówka świerkowa.
Szyszówka świerkowa. Kiwanie prawdziwków.
Ale kurwa nie jest tak zimno w lesie.
Dużo mchu. Także powinny być. Borowik szlachetny, no trochę zajechany, nie?
No chuj, bierzemy co?
No jak? Coś się zrobi. Sarniak jadalny też?
Aha, zaraz sprawdzimy. A to śmigież może zbiera je, nie?
Maślak zwyczajny. Wspaniała skórka. Jeden z najsmaczniejszych grzybów. Tam był zając. Zajac.
A,
Zajebiście jadalny grzyb. Możecie sobie z niego z frytki zrobić.
o!
Zobaczyć, jakie piękne kurki. Do makaronu, do jajecznicy, do sosów, do zupy, do wszystkiego. Powinno być mi wstyd. Przemek chodzi ciągle, a ja siedzę, odpoczywam. Piękne kanie. Polecam opanierować. Tam jaka dopiero się wyłania za drzewa. Wspaniały, nadgryziony prawdziwek. Nie to by było, jakby można wszystkie grzyby zbierać, to by było fajnie, a nie tak. Chciałem położyć telefon tutaj, na tym pagórku, a tu mrowisko. Tu mamy, proszę Państwa, okaz jaki. Nie wiadomo, to jest nowy grzyb, który <laughs> powstał w tym roku ogólnie. Polecam spróbować. Tu wam zostawiam jak coś.
Tak mi się wydaje.
W dół tu można dobrze jebnąć. No zobaczcie, jak pająki zaznaczyły swój teren pajęczyną. No ładnie widoczek jest.
No, biorą, mają tutaj te na dachu te solary i pieniądze biorą i jeszcze trzeba im płacić.
Nie, chuja, nie ma takiego Podlasia grzyba nawet.
Dokumentacja sprawy. Kilka kurek, dwa prawdziwki. No innych nie zbieramy, bo my tylko dobre grzyby zbieramy. <laughs> Trzeba cofać.